We wrześniu tego roku we Włoszech odbędą się targi Macfrut, które są największymi włoskimi targami przemysłu rolno-spożywczego. Grupa UniCredit, czyli właściciel naszego banku i, i, i główny udziałowiec, jest głównym partnerem i sponsorem tych targów. Dlatego nasz bank, jako bank, który mocno włącza się w obsługę i w współpracę z sektorem rolno-spożywczym, jest partnerem tych targów. Staramy się zachęcić polskich przedsiębiorców do wzięcia udziału w tych targach, ale także do nawiązywania relacji z firmami, które będą na tych targach się wystawiały. Dzisiaj pierwszy odcinek takiego cyklu spotkań w najważniejszych stolicach, które organizatorzy targu organizują po to, żeby zaprezentować targi, żeby pokazać możliwości współpracy i żeby nasi polscy przedsiębiorcy mogli współpracować ze swoimi włoskimi partnerami. Spotkanie dzisiejsze to nie jest pojedyncze wydarzenie, to jest jeden, jedno z kilku, wielu wydarzeń, które dzieją się w naszym banku przy współpracy z naszym bankiem, po to, aby zwiększyć udział i ułatwić przedsiębiorcom branży rolno-spożywczej wchodzenie na zagraniczne rynki. Wiadomo, w jakiej jesteśmy obecnie sytuacji. Jeśli chodzi o to, co męczy nas najbardziej krótkookresowo, czyli embargo związane z handlem z Rosją. Liczymy na to, że w długim okresie znalezienie partnerów w innych krajach wspomoże polskie rolnictwo, wspomoże polski przemysł i dlatego właśnie takie spotkanie jak to umożliwiające przedsiębiorcom nawiązywanie relacji, nawiązywanie kontaktów. Nasz bank od roku bardzo mocno angażuje się w obsługę i bardzo mocno angażuje się we współpracę z sektorem rolno-spożywczym. Chcemy być widoczni, chcemy współpracować z rolnikami, chcemy współpracować z przemysłem rolno-spożywczym i przede wszystkim chcemy ułatwiać im działalność. Chcemy, aby handel zagraniczny, tak istotny dla polskiego rolnictwa, szczególnie w momencie, kiedy mamy bardzo dużą nadwyżkę handlu, eksportu w handlu zagranicznym, żeby znajdowali nowe, nowych partnerów, nowe rynki zbytu. Znajdziecie nas Państwo w ośrodkach doradztwa rolniczego, znajdziecie nas Państwo na targach. Przygotowaliśmy specjalną ofertę dedykowaną rolnikom, dedykowaną sektorowi rolno-spożywczemu. Zapraszamy do kontaktów, bo w ten sposób najlepiej przekonać się o tym, jakie są zalety naszego banku. Nasz udział Banku Pekao w rynku agro ciągle rośnie. Od zeszłego roku postanowiliśmy i stawiamy sobie za cel jak najmocniejsze jego zwiększenie. Chcemy docelowo być głównym bankiem rynku agro. Od zeszłego roku ten udział znacząco się zwiększył. Pozyskaliśmy ponad trzy tysiące nowych klientów, ale to dopiero pierwszy krok i stawiamy sobie jeszcze bardziej ambitne cele.